Cześć, Przemek Marczyński, mój Mac.pl. Dzisiaj krótka porada o tym, jak podłączyć nasz aparat fotograficzny do iPada, a to za sprawą aktualizacji programu Capture One. Program pozwala od tej chwili bezprzewodowo przesyłać robione zdjęcia, także jeśli chcecie w terenie albo w jakimś innym miejscu bez użycia kabli zrobić zdjęcie i zobaczyć efekt swojej pracy na iPadzie, ten materiał jest dla Was. W aparatach Sony wszystko odbywa się w zakładce sieć. W pierwszej kolejności wchodzimy w funkcję transfer zdalny. Teraz musimy określić sposób, w jaki będziemy się komunikować. Tutaj wybieramy metodę połączenia z punktem dostępowym Wi-Fi. Następnie pamiętajmy o tym, żeby włączyć zdalne sterowanie PC. Kolejną rzeczą jest wejście do sieci Wi-Fi i podłączenie naszego aparatu do tej samej sieci, do której podłączony jest iPad. Od tej chwili sprawa wydaje się naprawdę banalnie prosta, ponieważ wchodzimy do Capture One'a, sprawdzamy sobie sekcję kamer, na razie nic tam nie ma. Pamiętajmy, żeby podłączyć nasz aparat fotograficzny do tej samej sieci Wi-Fi, do której podłączony jest iPad. W tym momencie wszystko już powinno zadziać się automagicznie. W sekcji kamer pojawi się nasza kamera, nasz aparat. Będziemy poproszeni o przydzielenie mu dostępu do odpowiedniego albumu, który będzie się synchronizował z komputerem. Możemy to zrobić później. Kliknięcie w trzy kropki sprawi, że będziemy mogli albo połączyć, albo rozłączyć nasze urządzenie. Czas wykonać pierwsze zdjęcie aparatem i przesłać je do iPada. Jedno pstryknięcie migawki i zdjęcie błyskawicznie pojawia się na iPadzie. Nieźle to wygląda. Capture One posiada jeszcze jedną bardzo fajną funkcję, czyli zdalne wywołanie migawki. Nie musimy podchodzić do aparatu, żeby wykonać zdjęcie. Ta mała zmiana w Capture One bardzo dużo zmienia w wygodzie wykorzystania iPada w robieniu zdjęć sesyjnych w terenie. Ale co jeszcze ważniejsze, to w tym momencie mój stary iPad Pro bez portu USB-C może być wykorzystany właśnie w sesjach fotograficznych, bo podłączenie przewodem iPada do aparatu może stanowić pewien kłopot.
Mam nadzieję, że ta porada przypadnie Wam do gustu i pamiętajcie, że ta funkcja podłączenia naszego aparatu z innymi urządzeniami i wykorzystywania ich bezprzewodowo przyda się przy zupełnie różnych okazjach z różnymi aplikacjami. Także dzięki serdeczne, mam nadzieję, że to było kilka minut mile spędzonego czasu. Trzymajcie się ciepło. Przemek Marczyński, do zobaczenia.